Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Mamy 11 maja 2023 roku i zaczynamy naszą codzienną analizę. Oczywiście dzisiaj będzie Bitcoin, Ether, dodatkowo tylko 3 kryptowaluty oraz zerkniemy do indeksów, bo troszkę zaczęły zawracać i troszkę pociągnęły za sobą Bitcoina. Oczywiście będą wskaźniki ProCharts od Maximusa, order booki sobie zobaczymy, ale zaczynamy oczywiście standardowo od Bitcoina. Narzućmy sobie nasze tutaj wskaźniki. I co ciekawe, po tej podbitce, którą mieliśmy wczoraj, jednak zatrzymaliśmy się właśnie na tym poziomie 28 300 i niewiele brakowałoby, aby odpaliły się moje longi z 26 700. Tutaj byłem uszykowany w tym miejscu. Co prawda niewiele zabrakło, bo mieliśmy tutaj praktycznie niecałe 100 dolarów brakowało do zaliczenia tej strefy, no ale trudno, myślę, że ta strefa niedługo zostanie przebita, ale się tutaj będę grubo zastanawiał, czy faktycznie będziemy próbować tutaj stąd longa, czy po prostu jeszcze nie będzie chciał nam trochę zjechać w dół Bitcoin. Tutaj dosyć fajna była ta świeca w dół o godzinie 19. Dosyć mocno zleciliśmy z 28 230 właśnie na ten dołek tutaj na 26 770. Oczywiście na różnych giełdach różnie tutaj pokazywało, no ale tutaj widać było, że dosyć mocno powycinało te longi. Tutaj powiem Wam, bardziej się nastawiam w dniu dzisiejszym na dzisiaj i na nockę, bardziej na Ethereum. Tam może być ciekawa sytuacja, za chwilę sobie tam zobaczymy, ale jak jesteśmy aktualnie przy Bitcoinie, no to zobaczmy sobie order booki. No i na order bookach widzimy tutaj na 27 tysięcy troszkę większą ścianę, ale to jest akurat normalne. No i tutaj widzimy po stronie sprzedażowej na 27 500, czyli tutaj zgodnie z psychologią tłumu układają się aktualnie nam order booki. Ale zobaczmy sobie tutaj wskaźniki ProCharts. Pamiętajcie, że możecie mieć do nich dostęp z linku pod filmem.
Tam Was zapraszam. Widzimy tutaj, że aktualnie odbywa się walka między indywidualnymi kupującymi a instytucjami. Tutaj praktycznie 50 na 50 walczą o przewagę. No i widzimy, że tutaj traderzy bardziej się nastawiają na longi po tych delikatnych obsunięciach. No ale co ciekawe, coraz więcej nam tutaj w dniu dzisiejszym wpływa bitcoinów na giełdy. Więc zobaczymy, co się ciekawego dalej wydarzy. A my wracamy do naszych wykresów, żeby za bardzo dzisiaj nie przeciągać tego nagrania. Zobaczmy sobie od razu Ethereum, które tutaj aktualnie wyhamowało praktycznie dwukrotnie właśnie na tej linii, którą omawiałem praktycznie od kilkunastu dni. Byłem bardzo ciekawy, czy tutaj cena nam będzie reagować i faktycznie cena reaguje. Ja co prawda tutaj nastawiam się na przebicie właśnie tej linii, zrobienie delikatnego retestu, no i później rajd tutaj w stronę tej niebieskiej strefy, gdzie liczę właśnie na odbicie. Jednak to nie będzie duża jakaś tam pozycja, bardziej tutaj patrzę pod kątem odbicia się tylko z tej strefy, no i tutaj zawitania z powrotem pod tą linię, która będzie prawdopodobnie w okolicach 1800 dolarów, więc to będzie dosyć krótki long, ale myślę, że może być dosyć fajny i tutaj zyskowny. Oczywiście warto zabezpieczyć tutaj za tą strefą stop lossem, bo może się oczywiście wiele wydarzyć, jeżeli te bitcoiny, które widzieliśmy na wskaźnikach ProCharts, ktoś będzie chciał sprzedać, no to tutaj takie strefy mogą być bez problemu rozjechane. Pamiętajcie też, że jak nie potraficie grać na dźwigni, chcecie się tego dopiero nauczyć, to na takich giełdach jak chociażby BingX macie możliwość grania za bonusy czy za coiny testowe. Jest to dobra opcja nauki, ale też na innych giełdach mamy różne konta demo, gdzie możemy popróbować swoich sił i tam Was właśnie zachęcam, żebyście najpierw popróbowali, zanim chcieli zagrać za prawdziwą, realną gotówkę. A my lecimy dalej. Dzisiaj co prawda tylko 3 kryptowaluty, no bo bardzo dużo tutaj kryptowalut obsuwa się praktycznie tak jak leci Bitcoin. Ale co ciekawe, DigiByte tutaj dobiło nam do tego dosyć fajnego tutaj poziomu i co najgorsze właśnie dla DigiByte to, że ten poziom został bez problemu przebity, zrobił nam się retest i bardzo prawdopodobne, że będzie chciała tutaj cena lecieć nam jeszcze niżej. Jeszcze niżej, czyli dokąd, więc to jest akurat dobre pytanie, ponieważ tutaj niedaleko mamy dołek, więc bardzo prawdopodobne, że cena będzie chciała nam tutaj zawitać. Myślę, że to będzie dobre miejsce też do zakupów spotowych. Owszem, tutaj dosyć daleko jeszcze to niby wygląda, ale pamiętajcie, że wam może to przeliczę, że od aktualnego poziomu DigiByte by musiało stracić jeszcze około 22%, żeby znaleźć się właśnie na tym poziomie. Teraz lecimy dalej, zobaczmy sobie NG Coina, który jest w naszym portfelu 100 razy 100, który aktualnie dobił do wsparcia na 33,5 centa. I tutaj teoretycznie można by pokusić się o jakąś pozycję na dźwigni, ale ja tutaj sobie to odpuszczam całkowicie z tego względu, że wszystko na to wskazuje, że jednak dostaniemy przebicie i pójdziemy troszkę niżej, może nawet w najbliższym tygodniu możemy nawet przekroczyć 30 centów, więc tutaj aktualnie powstrzymuję się od jakichkolwiek tutaj zagrań na dźwigni. No i na koniec Gala, na którą tutaj patrzę z niecierpliwością, co tutaj się dzieje, ponieważ Gala tutaj bardzo fajnie doleciała do tej strefy. Tutaj mamy wyrysowaną tą czerwoną strefę i tutaj bardzo fajnie odbiła właśnie, ale wszystko też wskazuje na to, że za chwilę będzie kolejna próba przebicia tej strefy i co najgorsze dla Gali może się wydarzyć, to przebicie tego drugiego poziomu. Jeżeli ten drugi poziom zostanie przebity, no to znajdziemy się w dosyć nieciekawej sytuacji, ponieważ dalsze wzrosty będą dosyć solidnie tutaj hamowane przez właśnie te dwie linie oporu, więc tu będzie dosyć ciężka później sytuacja. Ja sam oczywiście posiadam też Galę, chociażby w portfelu 100 razy 100, gdzie też zrobiła dosyć solidny minus, ale tutaj ewentualnie poniżej tych linii będę próbował uśredniać sobie cenę. Sprzedaż tutaj w tym miejscu całkowicie mnie nie zadowala, no ponieważ jak widzicie, to jest tutaj jedno z niższych miejsc na wykresie. Teraz lecimy sobie na szybko tylko zobaczyć, co ciekawego na indeksach. Dzisiaj indeksy na czerwono. Widzimy, że tutaj już cena zaczyna nam zawracać dosyć solidnie, więc nawet nie doleciało tutaj do tego poziomu, o którym ja wczoraj mówiłem, czyli 4200. Podobnie na indeksie Dow Jones, który tutaj Też znajdował się praktycznie w połowie między tą białą linią a tą niebieską i jednak tutaj otworzyło się wszystko na czerwono. No i tutaj przy takim dosyć mocnym impulsie może nawet być próba przebicia tych tutaj wsparć, no i strzału jeszcze niżej. No i DAX, który tutaj robił nadzieję na 16 tysięcy euro, ale tutaj znowu też zaczyna zawracać, ale dopóki nie przebije 15 660, to ja nastawiam się jeszcze na delikatną podbitkę do góry. Ja dziękuję Wam serdecznie za dzisiaj, słyszymy się jutro i przyjemnego czwartku Wam życzę. Hej.